You are floating. Pływamy razem. Zgodnie z wcześniejszą zapowiedzią, teraz parę faktów dotyczących piramidy w Egipcie. Podobno układ trzech piramid reprezentuje gwiazdozbiór Oriona. Piramida największa, piramida Cheopsa, stoi prawie dokładnie na osi północ-południe. Odchylenie, które podawane jest niekiedy za błąd, nie jest błędem. Jest to skutek dryfu kontynentów. Kiedyś Wielka Piramida stała dokładnie na osi północ-południe. Słuchajcie uważnie tych wiadomości, tych informacji, przydadzą się one w dzisiejszym konkursie. Mam dla Was dodatkowe, ciekawe fakty. Południk biegnący przez piramidę jest najdłuższym biegnącym przez ląd. Dzieli on jednocześnie morza i kontynenty na dwie równe części. Kąty piramidy dzielą deltę Nilu na dwie równe części. Piramida leży w centrum masy lądu stałego Ziemi. Południk przechodzący przez środek piramidy tworzy z równoleżnikiem przechodzącym przez piramidę Mirekinosa i z linią prostą łączącą te dwa punkty trójkąt pitagorejski. A kwadrat plus b kwadrat równa się c kwadrat. Stosunek długości i objętości piramidy odpowiada stosunkowi promienia do powierzchni koła. Wysokość piramidy razy dziesięć do dziewiątej potęgi, czyli miliard, jest równa średniej odległości Ziemi od Słońca. Masa sarkofagu, czyli piramidy, pomnożona przez dziesięć do piętnastej potęgi, czyli biliard, jest równa masie Ziemi. Piramida jest zegarem słonecznym pokazującym pory i długość roku. Odległość od bieguna północnego jest równa odległości od środka Ziemi i odległości od bieguna do środka Ziemi. Obwód podstawy podzielony przez podwójną wysokość daje liczbę pi, czyli trzy i czternaście setnych. Jeszcze dwa nadzwyczaj interesujące fakty. Piramida od końca lutego do połowy października nie rzuca na południe żadnego cienia. Długość wokół podstawy wynosi trzysta sześćdziesiąt pięć i trzysta czterdzieści dwie tysięczne łokci egipskich i jest równa liczbie dni roku słonecznego w tropikach. Trzeba przyznać, że jest to niesamowite. Lud, który nie znał koła, posiadał wiadomości, które nasza cywilizacja poznała bardzo niedawno.
Mam nadzieję, że zapamiętaliście przynajmniej część tych niesamowitych informacji z mojego przekazu na temat piramid.
I say, the warmth is spreading to the whole of your body.
Za siedemnaście minut pierwsza koszulka Adax Technoparty powędruje w ręce któregoś lub którejś z Was.
I say, the warmth is spreading to the whole of your body.
Do godziny dwudziestej trzeciej pozostało jeszcze tylko osiem sekund. Za osiem sekund włączę telefon i będę zadawał pytania związane z piramidami.
Halo?
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Z kim mam przyjemność?
Y, Z Kamilem z Dąbrowy Górniczej.
Witam Cię, Kamilu. Czy powiedz mi, czy zapamiętałeś coś z mojego przekazu dotyczącego piramid?
Mm.
Czy możesz teraz przytoczyć któryś z tych faktów, które przedstawiałem na antenie?
Nie wiem, właśnie zbytnio nie słuchałem, ponieważ próbowałem się dodzwonić tutaj do radia.
To zrobimy tak, ja jeszcze powtórzę te informacje, ponieważ konkurs będzie jeszcze raz o dwudziestej czwartej i spróbuj może wtedy, dobrze?
Dobrze.
Dobry wieczór. Halo, dobry wieczór. No niestety nikt nie chciał się zgłosić. Spróbujemy teraz. Dobry wieczór.
Y, tak?
E, z kim tym razem mam przyjemność?
Ewa?
Ewa, powiedz mi, Ewo, czy e, potrafisz e, odpowiedzieć na moje pytanie, które brzmi, e, chodzi mi o to, abyś przedstawiła któryś z faktów, niesamowitych faktów dotyczących piramid.
Y, muzyka dotycząca faktów jest niesamowicie ekstra. Jest po prostu na maksa.
E, to nie jest jednak prawidłowa odpowiedź, chociaż byłaś blisko. E, widzę, że te pytania sprawiają wam pewien problem. Spróbuję jeszcze raz przytoczyć te fakty, może wtedy zapamiętacie coś i uda wam się odpowiedzieć na pytanie dotyczące niesamowitych faktów, jeśli chodzi o piramidy.